Hej, siemaneczko, z tej strony Lamek, a dzisiaj jesteśmy w Happy Wheelsach znowu. Tak. Może chodźmy tutaj. 10 sposobów na śmierć. Spoko. Dobrze. Dobra, muszę to zobaczyć, poczekajcie. No, nie mogę trafić, dobra. No, to naprawdę. Dobra. Aha. Interesujące. Mhm. A co śmieszne? Jak? O Jezu, no. A jak słyszycie, ja mam szumów. A więc mam do was pytanko. Czy wiecie, czemu nie mogę nagrywać actionem Minecrafta i to mi się nie podoba? No i muszę nagrywać Frapsem. Dobra, teraz będzie, nie wiem, jak to zrobię, to będzie double kill. Nie no, you win zrobię i od razu wygramy. To spoko, zaraz zrobię to, poczekajcie. No dziadek, no, ukradłeś mi. No Jezu, czemu? Jej, niczym ptak. Nie! Zrobię to jakoś. Nie, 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 nie. A jednak żyję. A jednak już nie żyję. Ale dobra, to trzeba wyważyć jakoś. No, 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 jeszcze trochę, no, jeszcze trochę, jeszcze trochę, no. Nie. Nie, nie rób mi tego. Jej. Jestem Jezus zwierzem. No człowieku, no. Opanuj się. No, już jest tak dobrze. Wiszę na tutaj jak... O, jest! Jej!
Dobra, możemy sobie porzucać double kill. You win. Dobra, to ja już może. No i co teraz? No i... No, co tutaj jak wisisz? Idź stąd. No, no. No nie. Ale ja zrobię zaraz no wina, nie? Co ja się będę... <gasps> Aha. U, gdzie? Gdzie ty patrzysz? No, ej. No. Uspokój się, dziadek. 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 Okej. Okej, jeden. Nie podnoszę cię. Jesteś za ciężki. U, Matrix. W ogóle poczekaj. Bardzo dobrze. Dobra, Bogo może. Jej! Ja pier... No nie, no prawie, no, ale lol. Ale to jest głupie. No i co teraz? I co teraz? I tak mnie nie zabijesz, he? Wygrałem, ale jak chcę wygrać uczciwie. No i co? O to mi właśnie chodziło. Nie, nie die. Chciałem. Muszę to zrobić za chwilę. <clears throat> Nie. Ale i tak wygram to. Mam nadzieję, że to wygram. Znaczy, no wiecie. Czekajcie, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. Jest, wygrałem. Ach, ten Happy Wheels. Może tym? Ło, jakie lagi. Patrzcie, jeszcze bez zrobię, nie ma lipy. Jeszcze tego dziadka, nie? <clears throat> Nie. O, myślałem, że... No i teraz co teraz zrobię, no? <laughs> Mam trzecią dłoń. Mam trzecią rękę. Już nie mam trzeciej ręki. Znaczy mam już teraz 4 ręce. I dwie nogi.
No. Ja. Jak ja to lubię. Znaczy, przegrałem już. Ale ja tego nie umiem. Eee! Dawaj, Timmy, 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 wygra, Timmy, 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 wygra, Timmy, Timmy. Timmy, pała nie wygrała. I no czemu? A wiem, wiem, co zrobię. What? What? Nie. Od nowa, nie. Timmy, ty debilu. Timmy, Timmy, wygraj. Timmy, ty pało. Przez ciebie wszystko. No. What? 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 Załóżmy, że wygramy. Wygrałem, znaczy no wygrałem. No. Wygraliśmy tym, jej. Uuu. Jej. Wow. CTRL. CTRL, no. CTRL. Myślałem, ale to jest za bardzo, za mało brutalne, jak na... Co to było? Ready, ready, znaczy ready, no. Ready, ready, ready. Aha. Postarał się. No czemu PewDiePie? Hehe. Nie, ja nie jestem. Ja będę dziadkiem. Jej! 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 Dziadek w ogóle wymiata. No proszę cię. Latam! Od kiedy dziadek lata? To ja nie wiem. Nie, tego już nie mogę zrobić. To przez dziadka.
Widzicie, jak mi się długo to robi? Nie, no przecież ja nic nie zrobiłem. Ale mam lagi, ludziska. To jest szok. Coś tutaj się zrypało. Muszę to naprawić. Dobra, to na górze tutaj teraz będzie taki biały pasek. Nie wiem dlaczego. Dobra, niech będzie. Niech zostanie. Czemu akurat dziecko przeżyło? Jeje! A gdzie mamusia? Gdzieś. Dobra. Dawno tego nie brałem. Dobra. Hej. Parkour. Parkour. Parkour to jest parkour. Po prostu. Nie, nie zabijaj mnie, proszę. Don't move. Please. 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 Mam broń. Nie zawaham się jej użyć. Wow, dziecko. Slenderman! Uwaga. Czyli rozumiem, że... No. Nie ma! Dziadek! Dziadek! I dziadek! Aha. Dobra, czyli... Rey Mysterio przeciwko Big Show. Żyję! A dziadek, ty nie żyjesz, wygrałem z tobą, motherfucker, yeah, aha, jest! Proszę o puchar, nie? Wow! Widzieliście tego Matrixa, nie? Grałem. Jest Matrix, w ogóle. Minecraft! Chyba nie, to nie jest Minecraft. Myślałem. Jupi! Jupi! Jup. <laughs> Ja żyję. No ja żyję, nie? Nie, ja nie żyję. Kurde, szkoda. Ale tak jakoś się wydaje, mi się wydawało, że to jest Minecraft. A no tu pisze Minecraft ok no. Okej no. Ale jednak to chyba nie jest Minecraft. Ale ma kwadratową rękę. No, proszę cię.
Zepsułem mechanizm. Ale Timmy żyje. To jest w ogóle niby najlepsze. Nie. Timmy. Timmy, ty pierwszy. Timmy. Timmy. Timmy, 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 Timmy. Niech się szkło bije. Good. Czy to takie trudne? Timmy! Zabiłeś tatusia. Dobra. Tylko jeszcze tego sworda na koniec i lecimy. Koniec. Koniec z wami. Ło, jaki headshot. Headshot. Co? Mówicie, że ja nie jestem ninją. Patrz, będzie double kill. Dobra, teraz ma być double kill w ogóle. No czemu? O nie. Ta gra cheatuje w ogóle od nowa. Bierzemy tą osobę. Prawda? Czyli mieliśmy naprawdę tak wziąć dziadka, czyli dziadek to był bardzo dobry wybór. Dobrze. Czemu wziąłem dwa? Ale mam trzy miecze na trzy osoby i wiem, że wykorzystam tylko jeden. No, double kill! Jeszcze, jeszcze. No, no proszę cię. Dun, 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 dun. A więc to już jest koniec odcinka. Więc komentujcie, subskrybujcie i cześć!